I ja nie potrafię tego znieść.
No bo Jacek, ty nie wiesz, bo są trzy rodzaje kupców.
No.
Są trzy rodzaje kupców. To wiadomo, w i wobec, że to jest pensja kupca, nie?
Brutto czy netto?
<laughs> Włączaj. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy was serdecznie w świecie widzianym okiem kupca.
Okiem kupca. <laughs> Ale dzisiaj równo poszło.
A, pięknie.
No, już znowu wracamy styczeń, dotarliśmy się.
Ale to na, na nagraniu zawsze się przestawia, więc wiesz, ja nigdy nie wiem, czy to będzie równo. To ma, mamy, świat, mamy pewność, że jest równo okiem kupca, jak jesteśmy one to one, że tak powiem, na żywo.
Jeden obok, obok drugiego.
No dobrze. A tutaj niestety Zoom gdzieś tam nas spowalnia, ale nie damy się spowolnić, bo my w zakupach pracujemy. To spowalniaczy mamy wokół siebie wiele. Dziś odcinek,
A my szybko biegamy do drukarki drukować zamówienia i nie damy się spowolnić.
dziś odcinek bardzo ważny. Odcinek dotyczący liczb w zakupach. Najważniejsze liczby w zakupach. No i Jacek, jaka jest pierwsza najważniejsza liczba w zakupach?
Hmm?
No to wiadomo, w i wobec, że to jest pensja kupca, nie? <laughs>
Brutto czy netto?
No panie, a to już wiesz, no, tylko brutto operujemy, tak?
Tylko brutto. Tak, tylko brutto. No właśnie, z tymi liczbami to jest tak, że ja bardzo często słyszę, że kupcy mówią, że ja tutaj jestem relacyjny, ja jestem od relacji, od biznesu, od negocjacji, od załatwiania, te liczby to w ogóle to tam ktoś inny robi i po prostu jak ja to słyszę, to mi się, bo serce mi się łamie, krwawi mi i ja nie potrafię tego znieść.
No bo Jacek, ty nie wiesz, bo są trzy rodzaje kupców.
No.
Są trzy rodzaje kupców. Ci, którzy dbają o liczby i ci, którzy nie dbają. <laughs>
No dobra. A, a ten trzeci?
No trzy. No to właśnie.
<laughs> Dobra, dobra. Coś sobie rano jeszcze kawa nie wjechała, okej, kumam.
Ja tak sobie, wiesz, trochę, trochę w siebie uderzyłem.
No wiem, dobrze, no mam, mam to, mam to.
Chwyciłeś już, chwyciłeś, dobrze.
<laughs> To już chwyciłem.
Okay. Ja wiem, że niedzielne poranki w zakupach...
Bo ja właśnie, ale to jest potwierdzenie, że ja jestem tym drugim właśnie.
Słuchaj, ja wiem, że niedzielne poranki w zakupach bywają trudne, ale czas się obudzić, no.
Bardzo trudne. Wyrwałeś mnie z lektury sprawozdania finansowego K G H M-u, w związku z czym trochę jestem nie na... Nie, nie, nie na, <laughs> nie w trybie.
<laughs> Ale kolejna ważna liczba w zakupach. Kolejna ważna liczba w zakupach to jest dni urlopu do wykorzystania. <laughs>
No.
To też, to też jest bardzo ważne. Kupiec pracuje dużo i powinien dużo odpoczywać, więc...
Tak, nagrywamy to czternastego stycznia, a ja już wszystkie wykorzystałem.
<laughs> No widzisz, no, a, a ferie dopiero przed nami, no.
Na ten rok.
No coś tam się wykombinuje.
No. Dzieci w tym roku będą miały smutne ferie. Tatuś wykorzystał już cały urlop do czternastego stycznia.
No dobrze, ale poważnie, poważnie wchodząc w temat, poważnie wchodząc w temat, no to jedna z najważniejszych liczb Oczywista, najważniejsza liczba w zakupach to wartość wydatków zakupowych, nie?
To jak już te dwa mamy za sobą? Spend, tak jest. To jest pierwsze podstawowe prawo każdego kupca i obowiązek wiedzieć, jakim spendem zarządzasz w ciągu roku, ile kasy wydajesz. I to w zasadzie niezależnie, no w directach jest pewnie łatwiej, bo mamy powtarzalne zakupy na surowce, komponenty, więc wartość tych obrotów naszych rocznych jest nam bliżej znana. W przypadku zakupów indirektowych często, szczególnie jakichś inwestycyjnych, capexowych, trochę jest nam trudniej, no bo nie wiemy dokładnie często, jaki ten zarząd czy ten CAPEX Committee podjął decyzję o inwestycjach, które tutaj będą, no ale też powinniśmy to wiedzieć, bo powinniśmy być blisko tych jednostek, które te decyzje podejmują. Pierwsza...
A po co nam ta liczba? No jak nie jesteśmy blisko, to po co nam ta liczba?
<laughs> No właśnie, to, to, to po co mi wiedzieć, czym ja zarządzam? No po to, przede wszystkim po to, żebym wiedział, jak wielkie jest moje księstewko, którym ja zarządzam i jakie robię obroty i później na podstawie tego dzielę sobie to na kolejne liczby, do których zaraz dojdziemy, ale pierwsza na pewno, pierwsza, no to jakby to jest też fundament i podstawa do tego, żebym innymi liczbami mógł się posługiwać, czyli jakie robię spend. No to jest trochę tak, jakby zapytać prezesa firmy, jakie robi firma obroty, on by powiedział, że
Nie wiem.
nie wiem, nie, nie wiem, nie? No to już widzisz na dzień dobry, że jest słabo. Coś z tym prezesem jest nie tak.
No tak, to ta, ta liczba świadczy o naszej świadomości jako kupców na temat tego, co robimy. I y, to jest jedna z tych liczb, które jeżeli mamy je w, w głowie, jesteśmy w stanie odpowiedzieć szybko, jaki mamy wartość spendu. To to jest taka podstawa, która świadczy o tym, że jesteśmy <laughs> zainteresowani swoją robotą tak naprawdę, nie?
Mm.
No.
No to, tak, a poza tym to jest podstawa później do kolejnych, yy, do kolejnych liczb.
Tak jest.
Na przykład druga liczba to jest yy, liczba dostawców.
No co, no, liczba dostawców chociażby.
Liczba dostawców. Nie?
No a i, i, i co? I jak lepsza liczba jest, jak jest większa ta liczba, czy jak jest mniejsza? <laughs>
Yy, no właśnie, to chyba ogólnie co do zasady ja bym powiedział, że lepsza jest jak jest mniejsza. Nie wiem, jak ty uważasz.
No.
Niby mówimy...
A ja bym powiedział, a ja, a ja ci odpowiem jak prawnik, to zależy. <laughs>
No, no właśnie, to, to zależy. To, to jest ta odpowiedź, której najbardziej nie lubimy, a jednocześnie do wszystkich konsultantów najbardziej do niej strzelają.
No oczywiście, że ja myślę, że ja myślę, że dążenie do konsolidacji zakupów i zmniejszanie tej liczby do, dostawców jest taką naturalną, dobrą rzeczą. Nie? Więc im mniej tych dostawców, tym mniej operacyjności kupca, bo, no bo wy, wykonuje da, dane operacje raz, a nie pięć razy na pięciu różnych dostawców.
Tak.
Więc ym, wydaje mi się, że pójście w konsolidację zakupów to jest bardzo dobry kierunek, bo przede wszystkim zwiększamy sobie wolumen w, negocjacyjny, że tak powiem, w, w, w danym kanale, a zmniejszamy jednocześnie operacyjność. Oczywiście pójście w taką dużą skrajność ucięcia ilości dostawców jest bez sensu, nie? Więc ta liczba powinna oscylować w takim charakterze optymalnym. Nie powinno być ich dużo, ale nie powinno być ich niebezpiecznie mało, bo musimy mieć alternatywę.
Tak jest, tak jest, dokładnie tak. Co do zasady, ja bym powiedział, że konsolidujemy. Generalnie jak tworzymy strategię dla kategorii, to mamy dwa do wyboru. Albo konsolidujemy, albo dywersyfikujemy. Trochę w związku z tym, o czym Łukasz powiedziałeś. Generalnie co do zasady ja jestem za konsolidacją do któregoś momentu, gdzie już tej konsolidacji dalej robić nie można. A jeżeli mam zbyt skonsolidowane, bo mam single source'a, sole source'a, pojedynczego dostawcę, wówczas będę dywersyfikował i szukam dywersyfikacji. Ciach, Łukasz, zginąłeś nam.
No, rozłączyła się kamera, jestem.
Ciach, Łukasz pojawił się.
Wróciłem, zmartwychwstałem.
No, oto i on.
<laughs> Wywaliłem kilku dostawców, jestem z powrotem. Już mam teraz konkretną liczbę.
Szybko ci zajęła ta konsolidacja.
No.
Musisz sobie skonsolidować dostawcę internetu chyba.
<laughs> No niestety mam, mam monopolistę, wiesz.
<laughs> Albo zdywer-, albo zdywersyfikować właśnie.
<laughs>
O, zgrozo. Nie, to ja mam, ja mam dwa akurat w tym zakresie, właśnie ja mam dwóch dostawców internetu yy, u mnie w domu i żeby, żeby mieć pewność, że zawsze któryś, żeby mieć backup, żeby mieć alternatywę.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No.
To słuszne, słuszne kupiec, kupieckie podejście. Dobra, ale idziemy dalej.
Takie mam kupieckie podejście w domu.
Kolejna ważna liczba, którą kupiec powinien mieć w głowie z różnych względów, o których za, za chwilę powiemy, to wydaje mi się, że powinien być stan zapasów, czy też rotacja zapasów, bo to są dwie liczby, które bardzo mocno wskazują na naszą świadomość efektów naszej pracy. A jeżeli stan, mamy określone jakieś stany minimalne, maksymalne, wie, wiemy, jakie jest optimum naszego magazynu, wiemy, jak liczba, jak, jak wartość magazynu przekłada się na obroty firmy, czy na obroty zakupowe, czy na, na, na ilość wydatków, czy też o, w odniesieniu do oszczędności, no to wiemy, czy, on, czy magazyn jest zarządzany w sposób optymalny, czy też nie, czy stoki nam rosną.
Mm.
Jak nam stoki rosną, to mamy utopioną kasę, która nie rotuje, która jest niepracująca, tylko <laughs> mamy, nawet nie, nie możemy tego nazwać kosztem, nie? Bo koszt to się pojawia jako koszt dopiero jak nam wyjdzie z magazynu, więc po prostu mamy zamrożone pieniądze.
Mm. Teraz jak o tym powiedziałeś, to mi się o tym, o tych zapasach, to mi się wska-, wskaźnik B M I skojarzył, bo o P M I mówiliśmy, a B M I to chyba jest wskaźnik zapasów tłuszczu w organizmie. <laughs> I, i teraz ten zależy...
Ja znam swój wskaźnik B M I i nie będę go publicznie tutaj eksponował.
Tak. I to chyba można powiedzieć, że z magazynem jest tak samo, że magazyn ma pojemność na dziesięć tysięcy palet, ale znamy magazyny, w których jest czternaście tysięcy przy dziesięciu tysiącach pojemności i tam B M I ewidentnie przekracza normę. <laughs> No, można.
Da się? Da się, nie? <laughs>
Ja zresztą wiem, bo u siebie też nie podam publicznie, jaki mam ten B M I.
Ale jeżeli kupiec nie śledzi na bieżąco, jaka jest wartość magazynu, nie śledzi na bieżąco rotacji, nie interesuje się tym, to będzie dokonywał nietrafnych decyzji zakupowych, bo nie będzie brał pod uwagę bardzo ważnego współczynnika magazynowego w, w, w kontekście zakupów, w którym Jeden pojedynczy kupiec naprawdę może spowodować, że, że nam gdzieś płynność finansowa zostanie zaburzona, jeżeli firma jest mała.
Dużo. Bardzo dużo, bardzo dużo. W przypadku firm produkcyjnych mówimy o rotacji w rozumieniu, na ile dni średnio mam zapasu i tam oczywiście będą takie pozycje, które rotują jeden dzień i takie, które rotują trzysta dni i to, uśredniając to jest coś, co warto mierzyć i to optymalizować. W przypadku firm handlowych bardzo często będziemy mówili o obrotowości, czyli ile razy obróciłem danym towarem w ciągu miesiąca czy w ciągu roku. To jest w zasadzie to samo, tylko odwrotność swoja. Ale warto, te, warto to, warto to mierzyć. No i oczywiście to dotyczy produktów, no bo usług nie magazynujemy.
No, oczywiście tak.
W pewnym sensie.
No, ale jeżeli już przy usługach jesteśmy, no to i produktów, i usług, usług dotyczy kolejna usługów <laughs> dotyczy kolejna bardzo ważna liczba w zakupach, termin płatności.
Usługów.
On jest ważny, czy jest nieważny?
O, o, czyli w języku finansowym mówimy rotacja zobowiązań. Jak spotkacie w windzie waszego C F O i to spyta się prezio, jakiego my mamy rotację zobowiązań w kontekście cyklu konwersji gotówki. Zapamiętaj, wykuj na blachę, zadaj to pytanie, plus pięćset do profesjonalizmu, gwarantuję ci, masz podwyżkę jak nic.
No dobrze, dobrze. I dlatego ta liczba jest ważna. Dziękujemy. <laughs> Kończymy odcinek.
Bardzo proszę. <laughs> Tak jest.
No dobra, ale dlaczego ten termin płatności jest ważny? Co, co?
No płynność. Płynność, no nie?
Płynność rzeczywiście, tak, tak?
Płynność finansowa to jest taki zysk firmy na sterydach trochę można powiedzieć, że możemy płynność finansową bardzo szybko zwiększyć, czyli zwiększyć stan środków na koncie i bardzo szybko zmniejszyć stan środków na koncie dużo szybciej niż zwykłą zyskownością i zwykłymi marżami, które robimy.
No ale panie Jacku, no dostawca mi powiedział, że jak ja zapłacę w ciągu siedmiu dni, a nie trzydziestu, to on mi aż dwa procent upustu da. I to przecież mi się to opłaca jako kupcowi, nie?
Mhm. No właśnie i wtedy to, te dwa procent to wpływa na E B I T, czyli na nasze zyski operacyjne, ale to, że ja muszę zapłacić szybciej, to ja muszę nagle mieć tą gotówkę, którą wywalam z konta mojego po prostu, no nie? Więc to wcale się może nam bardzo nie opłacać. To jest indywidualna kwestia, no niestety to zależy i to trzeba by było przegadać właśnie z szefem finansów, a przede wszystkim jako kupiec te liczby musisz znać i wiedzieć, z czego to wynika, ale my już w tym odcinku chyba nie będziemy się tutaj za bardzo rozwijać na ten temat, bo Łukasz zaśnie,
<laughs> No i mi już oko poleciało, także...
przechrzci mnie. Możecie się cofnąć do odcinka, jak opowiadałem o bilansie, to tam dla zainteresowanych na ten temat.
Tak, tak, ja, ja go bardzo często słucham, jak nie mogę zasnąć, wiesz? To jest...
Przechero.
No dobrze.
Dobrze, ale jest was trzech.
Jacku drogi. <laughs> Na, nas jest, no, no, no tak, no tak, tak na, na to wyszło. I w tym roku myślę, że bardzo ważną liczbą, która nauczyliśmy się, że musimy na nią zwracać uwagę, <laughs> to jest poziom inflacji, nie?
Mm.
Więc mówimy, ale to już jakby wchodzimy w, teraz w liczby makro, wchodzimy w ekonomię, bo w ostatnim odcinku mówiliśmy o licz- ważnej liczbie, którą jest wskaźnik P M I, Purchasing Managers Index.
W makro. Makro.
Natomiast no, jest tych wskaźników trochę więcej. I teraz sprawny kupiec chcący przewidzieć, co się może stać na rynku, powinien te wskaźniki obserwować. No i teraz, panie profesorze Jarmuszczaku, pan nam tutaj zrobi wykład.
No, no bo w sumie to powiedzieliśmy o P M I-u, mówiliśmy o cyklach Kitchina, natomiast trzeba wiedzieć, że to nie są jedyne wskaźniki, które warto, one nie są jednoznaczne. To nie jest tak, że jak tam coś w P M I-u wyszło, to znaczy, że tak będzie, dlatego że jest jeszcze wiele innych czynników takich ekonomicznych, makroekonomicznych, na które warto zwracać uwagę, na przykład ilość pieniądza w obiegu M dwa, czyli ile jest kasy, na, ile jest tych zer na koncie w bankach tych cyfrowych.
No to mówiłem, no to już o, o wypłacie dla kupca już mówiliśmy, no.
Tak, tak. Jak te zera tam się do-, dokłada, to ta wypłata jest wtedy lepsza. No ale sama, sam fakt, że tego pieniądza w obiegu jest dużo, bo podaż pieniądza wydrukowanych, i tu nie chodzi o fizycznie wydrukowanych banknotów, ale tych zer pojawiających się, bo potocznie mówimy, że pieniądze się drukuje, ale w praktyce to jest tak, że tylko zera dokłada na kontach w bankach i one fizycznie w ogóle nie funkcjonują. Fizycznie pieniądze się drukuje tylko po to, żeby wymieniać banknoty, ym, jak się zużyły i, i na maintenance, tak, czyli na, na, na wymianę zużytych banknotów. To, to, to tego pieniądza jest dużo. I teraz zwróćcie uwagę, jak była duża podaż i euro, i dolara, i złotówek w ostatnich trzech latach, to nawet jak teraz jest gdzieś tam zacieśnianie trochę tej polityki monetarnej, to tego pieniądza jest jednak dużo. Ludzie mają oszczędności, kupują mieszkania, kupują samochody, konsument jest dość silny. To po pierwsze, więc jakby drugim wskaźnikiem jest ilość pieniądza w obiegu M dwa, tak się to nazywa. Po drugie jest na przykład wskaźnik bezrobocia, który w ogóle nie rośnie, nie tylko w Polsce.
A ja, ja tamto to, to znam, to B M W M dwa jest takie, wiesz?
No, to dokładnie. Im więcej pieniądza w obiegu, tym więcej B M W M dwa jeździ po ulicach, ludzie kupują, bo muszą te pieniądze gdzieś zaparkować, ludzie mają oszczędności. Stopa bezrobocia jest niska, firmy nie zwalniają ludzi, również w związku z tym, że mają nagromadzonej tej gotówki, której, której zostało wypuszczone w rynek sporo i mogą sobie pozwolić na to, żeby utrzymywać zatrudnienie, nie chcą zwalniać, żeby później nie musieć na gwałt zatrudniać, kiedy gospodarka ruszy. No i sam ten fakt, że jest tego pieniądza w, w gospodarce sporo, widać to również po stopie inflacji, która nie spada do dwóch procent, tak jak jest cel inflacyjny, to powoduje, że wcale nie musi być recesji. Tak? Z tymi cyklami Kitchina jest tak, że my zazwyczaj nie wiemy, w której fazie cyklu jesteśmy. Czy to jest spowolnienie już, czy to jeszcze, czy to jest już recesja. I w związku z tym, co wcale nie musi być tak, że jak jeden wskaźnik P M I wskazuje spadki przez ileś kolejnych miesięcy, to że nagle będzie sroga recesja, bardzo duże spowolnienie i na łeb, na szyję wszystkie surowce polecą. Może być również taki scenariusz, gdzie ta recesja będzie bardzo łagodna, bardzo płytka, w ogóle możemy nie wejść poniżej P K B, poniżej zera w P K B, właśnie w związku z tym, że są inne czynniki, na przykład poziom zatrudnienia, na przykład poziom gotówki, pieniądza w obiegu w ogóle. Więc tych wskaźników jest wiele więcej różnych, na które warto zwracać uwagę.
Nie się rozkręcił znowu. Jak kurde, to nie, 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 to jest temat rzeka u Jacka.
Miało być krótko i na temat, więc najkrócej jak umiałem.
No dobrze, ale bardzo, ba, bardzo, bardzo lubię cię słuchać w tym temacie, bo rzeczywiście twoja wiedza na temat makroekonomii jest bardzo szeroka. No tak chciałem powiedzieć. No, <laughs> możesz to wyciąć.
Szerokiej, szerokiej ekonomii jest bardzo szeroka. Słuchajcie, Bardzo.
Wasza szerokość, musimy kończyć.
Tak jest.
<laughs>
Ty-, tym optymistycznym akcentem bardzo wam serdecznie.
Dajcie nam znać, słuchajcie, dajcie nam znać, jakie liczby według was są ważne w zakupach. Co, na co wy zwracacie uwagę? No, oprócz pensji oczywiście i dni urlopu, ale być może jest coś, czego my nie poruszyliśmy, a wy na to zwracacie uwagę. Dajcie nam znać w komentarzu, podyskutujmy.
Pytanie i zagadka.
Pytanie i zagadka.
Pytanie i zagadka dla wszystkich, którzy nas słuchają. Pytanie i zagadka. E, o, a propos liczb i w kontekście liczności dostawców, którą dysponujesz, czy bardziej konsolidować, czy bardziej dywersyfikować. E, jaki, jaką, jaki udział w obrotach dostawców powinienem mieć, ale nie więcej? To jest też trochę w kontekście tego, jak konsolidujemy bardzo, jesteśmy dużym klientem, jesteśmy największym, czy sześćdziesiąt procent udziału w obrotach dostawcy to jest w porządku, czy siedemdziesiąt procent. Nie mówię o moim wartości wydatków, tylko ile ja stanowię u dostawcy. Czy może dwadzieścia i trzydzieści? I od razu wam odpowiem, jak dużym klientem jestem i dlaczego nigdy więcej niż trzydzieści.
Jak dużym klientem jestem? No?
Dlaczego nie więcej, dlaczego powinniśmy mieć nie więcej niż trzydzieści procent udziału w obrotach dostawców? Dajcie znać w komentarzach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Podyskutujemy i zachęcamy ponownie do, do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube. Zachęcamy do polajkowania tego odcinka, bo to daje nam możliwość rozwoju i, i, i trochę poszerza zasięg tej jedynej przystani zakupowej w otchłani internetu.
<laughs> Latarni na morzu. <laughs> Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Świata Widzianego Okiem Kupca.
Okiem kupca. Cześć!
Cześć.